W Arenie Gliwice odbyło się spotkanie dotyczące podsumowania prac grup roboczych w ramach strategii Gliwice dwa tysiące czterdzieści.
Strategia Gliwice dwa tysiące czterdzieści to tak formalnie projekt uchwały Rady Miasta, czy finalnie uchwała Rady Miasta, ale przede wszystkim dokument, który określa dalszy rozwój Gliwic, który określa, w jakim kierunku miasto powinno się rozwijać, gdzie powinny być te tak zwane akcenty rozwoju w sposób istotny, najbardziej przyłożone, co dla Gliwiczan jest ważne. Dzisiaj podsumowujemy pewien etap pracy czterech grup roboczych, takich tematycznych, grupy gospodarczej, grupy środowiskowej, grupy przestrzennej i grupy społecznej.
Znamy pewne trendy w gospodarce, znamy pewne trendy w rozwoju takim lokalnym, społecznym. Stąd też już dzisiaj musimy wyprzedzać te sytuacje, z którymi zmierzymy się w przyszłości. Dzisiaj powinniśmy przygotować do tego miasto, powinniśmy uruchomić odpowiednie projekty. I strategia to jest właśnie taki dokument, który nakreśla, jakie programy, jakie działania, jakie zadania już dzisiaj należy uruchomić, aby w roku dwa tysiące czterdziestym nadal być tym przodującym miastem, tym miastem, które kojarzy się z miastem nowoczesnym, miastem o stabilnej gospodarce, ale nade wszystko miastem, w którym się dobrze nam wszystkim żyje.
Największą wartością jest to, że powstał nie tylko dokument, ale powstał też kapitał w postaci zbioru ludzi, którzy siedli przy jednym stole, czasami fizycznie, czasami wirtualnie, i dogadali się co do tego, że najważniejszym celem rozwojowym miasta jest jakość życia w tym mieście. W bardzo niewielu strategiach jest to tak rozpisywane. I druga najważniejsza rzecz, że tworzymy i mamy doskonalić system, w którym ta jakość ludzkiego życia będzie stale podnoszona. System, który się będzie w stanie dostosowywać do ciągle zmieniających się i rosnących wyzwań.
To, co jest ogromną wartością strategii dwa tysiące czterdzieści w obszarze gospodarczym, to to, że w centrum tej strategii jest człowiek. Człowiek, który tutaj w Gliwicach właśnie chce uczyć się, chce pracować, ale też chce mieszkać, chce spędzać wolny czas, czyli połączenie tej części związanej z naszą pracą z tą częścią związaną z naszym życiem, bo przecież to, co dzisiaj jest wyzwaniem współczesności, to takie miejsca, w których chcemy się uczyć, chcemy pracować, chcemy budować, rozwijać nasze biznesy i przede wszystkim chcemy mieszkać, chcemy spędzać wolny czas, chcemy po prostu żyć.
Największą wartością tej strategii według mnie jest, jest to wyjście do mieszkańców. To zejście do, do poziomu pojedynczego mieszkańca i do wsłuchania się do, do głosów mieszkańców.
Pamiętając, że w ogóle początek prac nad strategią dotyczył właśnie tego, żeby zaangażować jak największą liczbę mieszkańców.
Dla mnie największą wartością jest ta praca, którą wykonaliśmy z uczestnikami grup roboczych. My pracowaliśmy z grupą społeczną i najbardziej cenię to, że grupa społeczna pracowała nie nad tym, co tak wydawało się w pierwszej myśli jako hasło społeczne, czyli pomoc społeczna, problemy społeczne, tylko to, że zwrócono uwagę, aby na każdy aspekt rozwoju Gliwic, rozwoju miasta i zmiany tego miasta patrzeć poprzez pryzmat pojedynczego człowieka, poprzez pryzmat mieszkańców.
Zagadnienia przestrzenne stanowią taki, tak zwane cele horyzontalne, czyli cele, które są realizowane poprzez wszystkie inne sektorowe działania w ramach strategii. I tutaj podstawowym, podstawową kwestią jest to, że Gliwice są, mają być miastem zwartym, czyli takim, w którym jest względnie łatwo wszędzie dotrzeć, też względnie łatwo jest też funkcjonować w gospodarce, że ludzie są blisko siebie, że nie wymaga jakichś nadmiernych wysiłków przemieszczanie się wewnątrz miasta, że tworzone są lokalne społeczności. Drugi komponent przestrzenny to jest miasto błękitno-zielone, czyli takie miasto, które w twórczy sposób podchodzi do kwestii dziedzictwa przyrodniczego. To znaczy, że nie traktuje jego ochrony wyłącznie jako jakąś powinność, ale jako pewien zasób, na którym można budować przyszłość miasta.
Niepewność nam zawsze towarzyszy w gospodarce, w biznesie, w życiu społecznym. Natomiast na, dobrym lekarstwem na niepewność jest właśnie to, że umiemy sobie wyznaczyć jakieś cele. Drogi dojścia do tych celów to jest coś, co zawsze ulega korekcie, szczególnie jeżeli myślimy o perspektywie dziesięcio-dwudziestoletniej. Natomiast sama świadomość tego, na co się wspólnie zgodziliśmy, sama świadomość tego, dokąd chcemy podążać, bardzo mocno pozwala korygować ewentualnie błędy, reagować na sytuacje, które są dla nas niepewne, niekorzystne, niespodziewane. Dlatego ja jestem wielkim orędownikiem tego, żeby właśnie w taki sposób myśleć o przyszłości miasta.